Dzień dobry, moi drodzy. Witamy Was serdecznie w kolejnym filmie. Idziemy lasem, idziemy na poszukiwanie jodły. Ja obawiam się, że jej tutaj nie znajdę, bo z tego co ja wiem, to tutaj jodły nie ma. A ja obiecałam Wam przecież dzisiaj film yy, z przepisem na zrobienie maści jodłowej, zwanej inaczej kremem choinkowym, świętej Hildegardy. Ale tak sobie pomyślałam, że przecież jodła i sosna mają podobne właściwości. Podobne właściwości mają te olejki eteryczne, które się w igłach znajdują. Czyli to są takie właściwości przeciwzapalne, właściwości przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, ale też z drugiej strony właściwości przeciwbólowe, właściwości ym, takie trochę detoksykujące organizm, wzmacniające, uspokajające. Więc ta maść, która będzie zrobiona, moim zdaniem można ją również zrobić z igieł sosnowych yy, na spokojnie. I ona będzie miała podobne właściwości. Właśnie święta Hildegarda po, polecała ją na wszelkiego rodzaju bóle. Na bóle y, takie migrenowe, bóle głowy, ale też takie bóle, które są, y, w, y, występują w niewydolności czy w jakichś problemach związanych z naszym sercem, ale też w bólach brzucha i wszystkich narządów wewnętrznych związanych z naszym układem pokarmowym, czyli trzustki, śledziony, żołądka, dróg żółciowych. Wreszcie w bólach, tu sobie popatrzcie na te igły, że one są takie bardzo ładne. Ach, śliczna jest ta przyroda. O, tutaj też. Zobaczymy, czy są zawiązki. O, już są zawiązki. I już niedługo będzie można zbierać pączki. No tę maść oczywiście można robić też z pączków młodych, ale można robić też i z takich igieł. Co ja mówiłam? Aha, no na, z racji właściwości przeciwzapalnych ona, ta maść będzie się również sprawdzała we wszelkiego rodzaju bólach, nie wiem, takich o podłożu zapalnym, czyli bólach reumatycznych, ale też wszelkiego rodzaju infekcjach, wszelkiego rodzaju mm, y, problemach skórnych związanych też ze stanem zapalnym, ale na przykład też z pasożytami.
yy, skórnymi, we wszelkiego rodzaju chorobach czy bólach właśnie związanych z y, układem nerwowym czy na tle nerwowym występującym i tak dalej, i tak dalej. I ta medycyna dawna, medycyna też y, taka przyklasztorna, czy, czy te preparaty, które robili mnisi, czy właśnie zakonnice, ona bardzo często wykorzystywała czy bazowała na właśnie roślinach, no jakich roślinach? Czasami mi brak słów. Na roślinach iglastych, na drzewach iglastych, tak? Wykorzystując zarówno igły, jak i korę tych, tych, tych roślin. I bardzo szerokie za, zastosowanie te preparaty miały. I dzisiaj, jak już mówiłam, zrobimy sobie, czy przygotujemy. No ja tak idę, idę, żebyście mieli spacer i widzieli mnie mniej więcej, jaką dróżką my tutaj z Dolarem chodzimy, bo tego nigdy nie widzieliście. Zawsze widzicie gdzieś jakieś przebitki, ale na przykład nie widzicie tutaj naszego, naszej jed, jednej z, jednej z yy, spacerowych, spacerowych tras czy spacerowych dróżek. O, tutaj jest takie rozdroże, więc myślę, że to będzie dla Was też ciekawe. A ja Wam o tej maści opowiem. Yy, powiem Wam, co jest przy, potrzebne do przygotowania tej maści. Tutaj zobaczcie na slajdzie. Jest potrzebne sto gramów igliwia jodły. No mi się wydaje, że też może być i sosna, albo, albo pączków, też mogą, mogą być pączki. Do tego dwadzieścia gramów liści szałwi, sto gramów jodłowej kory, sto pięćdziesiąt gramów niesolonego masła i pół litra wody. I teraz jak taką maść wykonujemy? Wykonujemy ją w ten sposób, że bierzemy te wszystkie składniki, czyli igliwie, korę, szałwię i zalewamy wodą. Zalewamy wodą i gotujemy. O, o! Co to za samochód tutaj się znalazł? Wiecie, kto to jest? To chyba pan leśnik, bo oni tutaj bardzo często przyjeżdżają, żeby sobie tutaj właśnie <clears throat> pooglądać te wszystkie tereny. Więc tutaj my idziemy szybko. Dolarek, chodź! Chodź! No a my idziemy dalej. Albo poczekajcie, zrobimy małą przerwę. No dobra. To idziemy dalej. Teraz Wam powiem, jakie to jest wykonanie, ale szczerze Wam mm, się przyznam, że ja nie robiłam nigdy tej maści. Może ją kiedyś zrobię i wtedy zrobię ją razem z Wami. A jak Wy zrobicie ją przede mną, to koniecznie mi napiszcie, czy Wam się udała. Natomiast ja myślę, że zamiast tego masła można wziąć na przykład inny tłuszcz. Może można by wziąć tłuszcz yy, Gęsi na przykład. Na gęsim smalcu zrobić tako, taką maść. No, to by też, no bo na sadle borsuka chyba nie, bo nie jest to specjalnie chodliwy towar w dzisiejszych czasach, ale na takim tłuszczu gęsim można by zrobić. Tym bardziej, że to masełko w niektórych źródłach jest podawane, że musi, musiałoby być majowe. Właśnie z tych majowych jakby produkcji, czy majowych yy, yy, zbiorów, ma, zbiorów, no właśnie produkcji masła. Nie wiem dlaczego majowe, może dlatego, że ta trawa, którą krowy jedzą, wtedy jest taka świeża, wtedy jest taka jeszcze bogata we wszystkie składniki i to masło też ma jakieś wyjątkowe właściwości. Natomiast właśnie majowe, no ja myślę, że na takim tłuszczu gęsim też by to się mogło y, udać. No i co robimy? Jak już mówiłam, ta igliwie, korę i szałwię zalewamy wodą i gotujemy. Gotujemy tak około piętnaście do dwudziestu minut. Później dodajemy masło i dalej gotujemy, mieszając. Po prostu, żeby to wszystko, co, wod-, co oddały rośliny wodzie, teraz gdzieś mogło być też przez tłuszcz wchłonięte. Następnie odcedzamy zioła, przekładamy do miseczki to wszystko, co nam zostało po odcedzeniu. No i możecie sobie teraz wybrać, czy chcecie iść tą drogą, czy tą drogą. No Lary, którą ty drogą chcesz iść? Mów. No, pokaż, którą drogą ty chcesz iść. Pokaż. No dalej, gdzie idziemy? Aha, ty się też zastanawiasz. <laughs> Prawo, lewo, prawo, lewo. No idź, idziemy. Idziemy. Pokaż, gdzie chcesz iść. Tu chcesz iść? No dobrze. No to jak chcesz iść tutaj, to idziemy tutaj. I jak już przełożymy do miseczki, to mieszamy w takiej chłodnej kąpieli wodnej do y, lekkiego stężenia. Takiego stężenia, żebyśmy mogli oddzielić sobie masło od wody. Jeżeli oddzielimy już to masło od wody, to wtedy y, jeszcze raz musimy to wszystko zagotować i potem schłodzić. I jak już to wszystko zagotujemy, schłodzimy, mamy tylko masło bez wody, bo y, pamiętajcie, że to pozbycie wody jest też ważne z tego względu, żeby nam się potem y, ta maść nie psuła. Pomimo że my będziemy ją trzymać w lodówce, to ona może nam zjełczyć, jeżeli będzie woda. Więc tej wody należy się pozbyć, tak? I zagotowujemy jeszcze raz i wtedy schładzamy, jak mówię, przekładamy do słoiczka i przechowujemy w lodówce. I teraz Potem do czego ta maść jodłowa, czy, czy krem choinkowy, czy świerkowa, nie wiem jakkolwiek, myślę, że ten świerk, ta sosna, przepraszam, albo i świerk, to też nie jest zły pomysł, jeżeli ktoś akurat jodły w pobliżu nie ma, tak jak my. No bo jak widzicie, idziemy, idziemy, a tutaj jodły ani widu, ani słychu. To, jak mówiłam, na co to wszystko się przydaje i w taki sposób możemy to stosować. Na przykład jeżeli mamy chore serce, to możemy wcierać sobie taką maść w okolice serca. Na przykład dwa do trzy razy dziennie wcieramy. Ma, jeżeli boli nas żołądek, boli nas śledziona, yy, które niektóre źródła podają i niektóre źródła, no takie są z, też z, z tych klasztornych wszystkich źródeł mnichów, którzy mówią, że właśnie y, żołądek i śledziona są bardzo silnie powiązane z naszym sercem. Więc jeżeli y, my mamy chore serce, w, w, wokół serca to y, wcieramy, to również ten żołądek na tym y, z tego skorzysta, śledziona z tego skorzysta, ale sam, o, samo okolice żołądka też możemy tym smarować. Możemy, jeżeli mamy bóle głowy, jeżeli mamy zatoki chore, to oczywiście możemy tym... Dolarek, proszę Ciebie, żebyś nie siusiał na wizji, bo potem znajdą się znowu tacy, którzy będą mówić, że jesteś niewychowany. No bo jak może pies siusiać? Bardzo Was przepraszam. A i mówię dalej. Czyli właśnie bóle głowy, bóle zatok, to też oczywiście nacieramy te miejsca, w którym ten ból nas, nam doskwiera. Jeżeli mamy, jesteśmy przeziębieni, yy, mam przeziębienie, wiadomo, kaszel, katar, jakiekolwiek infekcje, os-, chore oskrzela, to wtedy w klatkę piersiową, wiecie doskonale, jak to się robi z tymi, z tymi surowcami takimi yy, yy, olejkowymi. W klatkę piersiową, ale też na przykład tu w okolicy nosa przy tym katarze możemy to sobie, to sobie yy, wcierać. Yy, Jeżeli mamy, też wspominałam o pasożytach, no jeżeli mamy te pasożyty, to też oczywiście w te miejsca chore czy zmienione możemy sobie tę maść w, y, wcierać. I wszelkie, wszelkie, wszelkie y, y, dolegliwości czy wszelkie miejsca, które nas bolą, możemy sobie po prostu tą maścią y, potraktować. Ona przenika przez skórę, tak jak Wam mówiłam niejednokrotnie, na przykład, że żywokost to jest substancja, którą raczej ze względu na, nawet nie raczej, ze względu na alkaloidy, które są bardzo silne w nim i, yy, i właśnie on ich dużo zawiera, nie należy spożywać wewnętrznie. Po co, jeżeli to ma doprowadzić do Do poważnego uszkodzenia naszej wątroby, bo wątroba na tym bardzo cierpi. Zwłaszcza jeżeli ktoś tę wątrobę ma osłabioną albo chorą, no to już w ogóle. Natomiast można maść czy macerat olejowy żywokostowy wcierać w skórę i on dokładnie tak samo dostanie się do naszego organizmu, ale będzie omijał nam układ pokarmowy i będzie nam omijał wątrobę i o wiele mniej jej szkodził. A jest bardzo silnym ym, ym, przeciwbólowym składnikiem, czy ma przeciwbólowe substancje w sobie. Więc pamiętajmy, że właśnie i ta maść jodłowa wcierana w skórę przedostaje się do naszego organizmu i leczy nam. Leczy nam wszelkie stany zapalne i leczy nam wszystkie bóle, które mamy. No dobrze, no to widzicie, przeszliście z nami kawałeczek. Tak my tu mamy. Tam jest dolarek. Dolciu! Dolar! Chodź tutaj ładnie do mnie, chodź. Chodź, chodź. No dalej. Dolar! On się zawsze musi trzy razy obejrzeć. Ostatnio słyszę... Chodź tutaj do mnie! No. Ostatnio słyszę, czytałam na jakimś forum związanym z labradorami, że to są uparciuchy. I mój jest naprawdę tego szczególnym przypadkiem. On jest uparciuch. On teraz... Dolarku, proszę, chodź do mnie! On się musi zastanowić, czy mu się to opłaca. Przeanalizować wszystko. On w ogóle też się tam ogląda, bo jak ja mówię, chodź do mnie, to zazwyczaj albo gdzieś ktoś idzie, bardzo rzadko się to zdarza, że kogoś tutaj zobaczymy, ale gdzie, albo gdzieś ktoś idzie, albo, no, albo jest jakieś już za daleko i on zawsze myśli, że to jest jakaś, że ja go wołam, dlatego że tam się kryje jakaś pułapka albo kryje jakieś niebezpieczeństwo. I najpierw musi sobie zobaczyć, o co mi chodzi, a potem ewentualnie do mnie przyjdzie. Proszę bardzo, ostatni raz mówię, tu ładnie do mnie przyjdź. O, widzicie? Teraz patrzy, czy nikt nie idzie. Do mnie chodź. Aha. I teraz idzie. Idzie. No przecież nie robisz, nie możesz mi robić wstydu. Proszę ładnie usiądź. Usiądź, bo się będziemy teraz żegnać. Pożegnaj się ładnie. No, ślicznie. I my idziemy dalej. Uśmiechnij się. Nie, nie będę. Bo ja sobie ładnie szedłem, a ty kazałaś mi wrócić. No ale dobra. Ziółka lubię, to też się z nimi pożegnam. A hał zrobisz? Hał? Aha. Znowu chcesz, żebym robił tu jakiś teatr, a ja nie mam ochoty na żadne hał. No zrób hał, dolarek. No zrób hał. Hał zrób. Hał. Wow, jeszcze raz, zrób hał, ładnie, hał. No nie umiesz zrobić hał? No ładnie zrób hał, to pójdziemy dalej. Hał.
Zrób hał. Zrób hał. Hał? No, no widzisz, widzisz? Ale próbę sił musieliśmy mieć, nie? Próba sił musiała być. Kto tu od kogo co wyegzekwuje? Czy pancia popuści, czy nie popuści? Dobry piesek, idziemy. Chodź. Aha, aha. No a my się z wami żegnamy. Papa, kochani moi. Teraz czeka nas zabawa kijkiem. E, a wy trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się ciepło. Czekajcie, jest kijek. Dolciu! O! A, widzicie? Widzicie? Już biegnie. Hopa. Aha. No, to my się bawimy, a wy trzymajcie się zdrowo. Sorry za te dłużyzny. Ale widzicie, jak ja się z wami spotkam, to nie mogę się rozstać. Pa, pa!